Wśród zagrożeń pogodowych, z jakimi borykają się producenci owoców borówki wysokiej, są m.in. opady deszczu w okresie zbiorów. Mokre owoce nie nadają się do zbioru, co dezorganizuje pracę i często uniemożliwia dostarczenie na czas zamówionego towaru do odbiorcy. Nic więc dziwnego, że plantatorzy inwestują w osłony, które pozwalają zabezpieczyć uprawy przed deszczem, a przy okazji również gradem i intensywnym słońcem. W gospodarstwie Heleny i Jerzego Wilczewskich w tym sezonie wykonano system zadaszeń na ponad 2-hektarowej kwaterze z odmianą Aurora. Na połowie tej kwatery system foliowych daszków dostarczyła firma Drewgór i podobną powierzchnię zabezpieczono daszkami z firmy Foen. W obu przypadkach konstrukcję podtrzymującą folię oparto na drewnianych palach. Ta testowa kwatera ma dać odpowiedź na to, czy warto stosować takie zadaszenie na borówkowych plantacjach i który system sprawdza się lepiej. W planach państwa Wilczewskich jest bowiem wykonanie w najbliższych latach takiego zadaszenia na powierzchni około 100 hektarów.
Jesteśmy na plantacji borówki amerykańskiej, na której widzimy zbudowaną obecnie konstrukcję na palach drewnianych. Jest to system, docelowo system przeciwdeszczowy, który zbudowany jest w oparciu o folię przeciwdeszczową tkaną, która ma zapewnić ochronę owocu przed wodą, przed opadami deszczu. Przez co w przypadku borówki amerykańskiej można utrzymywać stały zbiór, jednocześnie zachowując owoc niezamoczony. Do borówki możemy użyć dwóch folii. Możemy używać folii przyspieszającej zbiór. Możemy też użyć folii standardowej, ale ona jest w porównaniu do tej przyspieszającej o wiele bardziej trwała. O kilka lat ma wydłużoną trwałość. Przyspieszająca 4-5 lat, ta folia tkana, standardowa jest mocniejsza. Tu będzie zastosowana właśnie taka folia. Będzie służyć między 6 a 8 lat.
Co z tą folią później po zbiorze owoców?
Folia na zimę, czyli po zakończeniu sezonu, jest zwijana do szczytu pala i jest na zimę jeszcze dodatkowo owinięta paskiem folii takiej czarnej, która też jest dostarczana klientowi. Jest to zwinięte na zimę, zabezpieczone przed promieniowaniem słonecznym.
Ale cała folia pozostaje na konstrukcji, z tym, że jest zwinięta na górze.
Dużo później czasu potrzeba na zwinięcie takiej folii?
Samo założenie folii jest dosyć problematyczne. Później samo zwijanie i rozwijanie folii, czyli przygotowanie do sezonu i zabezpieczenie po sezonie, nie jest już aż tak strasznie problematyczne. Przy kilku osobach jest to dzień, dwa robocze.
Für Blaubeeren.
Na konstrukcji drewnianej zadaszamy tutaj działkę borówki amerykańskiej.
Die Gerüsthöhe ist 3,30 Meter circa.
Wysokość konstrukcji wynosi około 3,30.
Die Stangen sind dabei circa 70 cm im Boden.
Około 70 cm paliki są w ziemi.
Der Reihenabstand beträgt in dieser Anlage 3,20 Meter.
3,20 odstęp między rzędami tutaj w tej działce.
Der Gerüstbau bei der Firma Föhn entspricht einem klassischen Hagelnetzgerüst.
Budowa konstrukcji drewnianej to tak prawie samo jak na siatki antygradowe.
Die Materialien sind in etwa dieselben wie beim Hagelnetzgerüst, nur etwas stabiler.
Tutaj po prostu jest to bardziej stabilne ze względu na ciężar folii.
Wir sehen beispielsweise hier das Längsseil, ein 6 mm Seil, das längs hinübergeht.
Tutaj widać, że linka ma 6 mm na podłużny.
Und im Moment wird das 6 mm Querseil aufgelegt und später verspannt.
Następnie na 6 mm linka przechodzi na poprzeczny.
Die ganze Anlage ist außenrum gesichert mit 8 Millimeter Stahlseil.
Cała ta działka jest dodatkowo zabezpieczona linką 8-milimetrową.
Ein großer arbeitstechnischer Vorteil in dieser Anlage ist, dass alle Seile oben über das Gerüst laufen.
Tutaj pozytywne jest, że wszystkie linki przechodzą górą.
Wir haben also keine Querseile, die unter der Folie laufen.
To znaczy, że nie mamy tutaj żadnych linek, które przechodzą poprzecznie, że są po prostu jako przeszkodą w drodze.
Das heißt, auch wenn man später mit der Maschine unter der Folie fährt, wird man nicht durch darunterliegende Querseile gestört.
To znaczy, że jeżeli tutaj wchodzimy folią do założenia folii, nie mamy tutaj żadnych przeszkód, że linia poprzeczna jest niżej.
Ja, das ist zum Gerüst eigentlich alles. Die Firma Föhn baut alternativ auch Stahlgerüste.
Jeżeli chodzi o tą konstrukcję drewnianą, to raczej powiedzieliśmy wszystko. Jeszcze zakładamy folię na konstrukcji stalowej.
Insofern ist jetzt die Frage, sage ich noch was über die Folie, aber Folie sehen wir jetzt leider noch nicht.
Tutaj by można jeszcze powiedzieć parę zdań do folii. Niestety w momencie jeszcze jej nie widać.
Gut. Was vielleicht auch noch ein wichtiger Punkt ist, der
Jeszcze ważnym punktem
Stangenabstand in der Reihe beträgt circa 10 Meter.
odstęp między słupami w rzędach około 10 metrów.
So, später, wenn die Anlage fertig verspannt ist,
Jeżeli będzie gotowa i naciągnięta,
werden wir noch kleine Vorbereitungen für die später folgende Überwinterung der Folie machen.
krótkie będą jeszcze, krótkie, zabrakuje mi słówka, przygotowania do przezimowania.
Und dann wird die Folie schon montiert.
No i później właśnie nastąpi montaż folii.
Die Idee der Föhnfolie
Tutaj pomysłem systemu Foehna
ist, wir nehmen ein Hagelnetz als Basis, als Trägergewebe
jako podstawa bierzemy tutaj siatkę antygradową,
und auf das Hagelnetz werden Folienbahnen aufgenäht.
na której pasy folii będą naszywane.
Diese Folienbahnen überlappen circa 10 Zentimeter.
Tutaj pasy folii zachodzą około 10 cm.
Wir werden also hier in dieser Anlage eine Folie mit 2,20 Meter Breite haben.
Tutaj szerokość folii w tej działce wynosi 2,20, a zewnętrzne strony 2,50.
Ja, das heißt, auf jeder Seite der Reihe haben wir zwei Folienbahnen,
W każdym rzędzie mamy tutaj dwa pasy folii,
die dann in einem Winkel von ca. 40 bis 45 Grad über der Reihe hängen.
około 40-45 stopni skosu, gdzie dach się tworzy.
Die Folie wird sehr einfach montiert.
Bardzo prostym sposobem przechodzi montaż folii.
Wir setzen,
Do izolacji.
wenn die Folie oben über das Firstseil gelegt wird, setzen wir eine Firstplakette.
Założenie folii na drucie szczytowym, fiksowanie plakietką
Ja. Und dann wird die Folie in der Mitte in der Gasse auch mit einer Plakette zusammengemacht.
i w środku w okapie też jedną plakietką będzie złączone.
Es ist ein bisschen Philosophie der Firma Föhn,
Tutaj jest trochę to filozofią systemu Foehna,
alles so einfach wie möglich zu halten.
żeby po prostu jak najprościej i jak najszybciej to zrobić.
Das heißt, außer der Folie und den Plaketten brauchen wir nichts anderes.
Poza tą folią i plakietem nie potrzeba nic więcej.
Ja, der entscheidende Vorteil, den wir dann später haben, ist, dass wir im Sommer, wenn es heiß ist,
To znaczy, że tutaj pozytywną rzeczą w lecie jest, że
haben wir ein sehr schönes, angenehmes Klima in der Anlage,
jest bardzo przyjemny mikroklimat pod folią,
da eine ständige Durchlüftung stattfindet.
gdzie przez cały czas jest wietrzenie.
Der andere große Vorteil des Systems
Drugim bardzo ważnym punktem jest w tym systemie,
ist, dass es eine sehr geringe Sturmanfälligkeit hat.
że jest niepodatny, jeżeli chodzi o silne wiatry.
Und zwar dadurch, dass wenn Wind oder Sturm auf die Folie trifft, dann öffnen sich die Folienstreifen.
I z tego względu, dlatego, że jeżeli wiatr wchodzi, to po prostu wychodzi przez to, że pasy są nie przeszywane, tylko naszywane i uchodzą do góry.
Das heißt, es gibt keine direkte Angriffsfläche für den Wind. Der Wind trifft auf das Hagelnetz.
To znaczy, że tutaj ten wiatr bezpośrednio wchodzi na siatkę antywiatrową.
Dla borówki jest jakaś specjalna folia, czy to są uniwersalne?
Nie. To samo. Tutaj chodzi tylko przy konstrukcji, że jest przy borówce niższa, w czereśniach jest wyższa.
Ja. Wenn die Saison vorbei ist,
Jeżeli sezon się kończy,
wird nur noch in der Mitte die Plakette geöffnet,
w środku zostaną otwierane plakietki.
wobei diese Plakette auch im Netz unten drin bleibt.
Tu trzeba zaznaczyć, że się ich nie ściąga, oni po prostu zostają w siatce.
Die Folie wird dann nach oben gerafft
Będzie złożona do góry
und dort mit schwarzer Schutzfolie verpackt.
i czarną folią ochronną zapakowana.
Auch die schwarze Schutzfolie bleibt mehrere Jahre in der Anlage.
I ta czarna folia chroniąca zostaje przez parę lat i zimuje w sadzie.